Cześć Wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, jest ze mną Hektor Nemeczek.
Hello.
Um, ta gra to jest Magic the Gathering, wersja cyfrowa, jak widzicie, to jest Magic dwa tysiące czternaście, bodajże nie mam tej dwa, edycji dwa tysiące piętnaście, bo stwierdziłem, że nie będę kupował kolejnej praktycznie identycznej, skoro mamy tą i jeszcze jej nie obiliśmy do zera. Ledwo ruszoną mamy swoją drogą i ja w tym jestem wybitnie cienki, ja nigdy nie grałem za bardzo w Magica. Parę razy karty miałem w rękach, miałem karty z innych karcianek, nawet pod ręką mam wampira. Ah. Pokażę, jak wygląda wampir, czek, ale wybiorę jakąś kartę, która ma ładny rysunek, żeby nie było, że wiocha, nie? Bo wampir ma wybitnie nieudane rysunki. Jest tylko kilka znośnych, więc pokażę coś, co coś, co wygląda... Ten wygląda jako tako. Mam wampira, to są Torreadorzy. Camarilla. Całkiem fajne karty. Całkiem fajna karcianka. Się spędziło na tym mnóstwo czasu i z Nemeczkiem, z Hektorem stwierdziliśmy, że fajnie by było pograć trochę w Magica, ale że żyjemy pół wszechświata między sobą, więc została nam tylko wersja cyfrowa. Yy, ja jestem kompletnym noobem, w ogóle nie wiem, co tu się dzieje. Nemeczku, prowadź, co dalej, bo ja nie pamiętam, ostatnio graliśmy w to chyba pół roku temu.
Okej, przyznam, że też nie pamiętam, bo ile z pół roku tutaj graliśmy temu.
No. Co tu można jeszcze kliknąć? Opcje? Czy ja mogę zmienić swój ten?
Aha, tylko musisz tam kliknąć chyba, że jesteś ready, tak?
Ready. No dobra. I'm ready.
Wybrałeś talię?
Znaczy jest zielona, nie wiem, jak się zmienia, ale niech będzie zielona. Why not w końcu.
A, no dobra.
Wow! Pod...
Zobaczymy, przyznam, że też nie, nie, nie pamiętam już za bardzo, ale...
Podwodny kot się na nas rzucił. Co ja mam do wyboru? Będę, będę mówił, co mam do wyboru, tak? <laughs> Na początku to jest co? Yy, przegląd kart, które mam.
Mhm, przeglądasz i możesz sobie coś wymienić.
Dobra. Może być chyba.
Jeśli nie pasuje ci, ale w sumie ja też zostawiam sobie, okej.
I teraz czekaj, tak jakbym nie mógł w nic kliknąć. A jest, okej.
Dobra, i... Aha, ja zaczynam, tak?
Tak, no to wygląda.
Nie.
Czuję się jak mega noob, grając w coś, czego kompletnie nie kumam.
Czekaj, czekaj.
Aha, dalej twoja tura.
A nie, tak, dobra.
Się zastanawiam, dlaczego co roku jest potrzebna nowa edycja do tej gry, jak... Tak? Jak, jak tu się rzucało?
Yy, musisz sobie kliknąć na tą zaznaczoną kartę, którą chcesz. Bo to automatycznie powinno...
Klikam, ale nic się z tym nie dzieje. Wydaje mi się, że...
To znaczy najpierw musisz mieć jakieś lądy wystawione.
No mam do wyboru kilka lądów i nie mogę jakby nic kliknąć. Jakby, jakby bardzo. Czat, mogę zamknąć czat, nie mogę klikać w karty. Właśnie złapaliśmy, proszę Państwa, bugi w tej grze. Bugi, bugi. Sekunda. Dobra, jesteśmy z powrotem i wygląda na to, że mam jakiegoś dziwnego babola, bo ani firewall, ani nic mnie nie blokuje, nie mogę sobie nic kliknąć poza czatem. I napisać wytyfy. Um, tak. <clears throat> Co, przerywamy mecz i próbujemy odpalić jeszcze raz?
Okej, to zresetujmy może. Mhm.
No, dobra. To druga przerwa na, na ogarnianie gry. Awesome! Czekaj, może jak dojdzie moja tura do końca, to się coś wyskoczy mi coś, coś, coś.
Czekaj, zobaczymy.
Nic. Cały czas mam podświetloną jedną kartę i nic nie mogę zrobić. Nie, mam za dużo kart na swojej ręce i muszę którąś zdiskardować, nie mogę wybrać nawet.
Mhm.
Przez chwilę się zastanawiam, że może myszkę mam niepodłączoną, ale przecież kursor ruszam.
Jeżeli myszką przejeżdżasz po kartach, one się...
Nic się nie dzieje. Tak jakby, jakbym był poza grą i patrzył. To znaczy jakby to był filmik na YouTubie, o, na tej zasadzie. Okej, no to szybki restart. Dobra, jesteśmy ponownie. Znów się ładujemy do gry. Ignite your spark. Dobra. I co ja tu muszę kliknąć? Multiplayer. Tak.
Tak, multiplayer, potem robisz
Create match.
mecz, mhm.
Free for all.
Tak, i w tej wolnej w opcjach dajesz sobie prywatną, żeby ci tam nikt nie wlazł od razu.
Prywatne. A pozostałe dwa closed zostawić, tak? Czy...
Mhm. Zamknięte i teraz możesz mnie zaprosić.
A jak to się robi? Też w opcjach, czy...
Nie, nie, tam masz ten plusik na dole.
A, jest invite na dole. Dobra. Ze wszystkich swoich znajomych to trzeba będzie wyciąć. <laughs> Jest invite?
Okej, jest. Czekaj, czekaj, jak ja mam teraz przyjąć zaproszenie?
No klikasz po prostu w nie na, w oknie dialogowym.
Aha, dobra, to jest coś takiego. Już?
No, ja cię widzę.
Mhm, jestem, dobra.
Dobra. I jest mój zielony, jest biały deck. Dobra, zostawmy ten zielony. Teraz klikam i się zmieniają rzeczy. E, odpalać Start Duel? Czy...
No, możesz odpalać. Nie wiem dlaczego jak wchodzę do gry tutaj do tych, no, do tego, do tego okna wyboru
O, kolejny fajny.
Bla, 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 talii, startu meczu i tak dalej, to wycisza mnie, znaczy ciebie strasznie u mnie wycisza.
E, możliwe, że masz ustawione w tym, w, w Windowsie tam się da ustawić, żeby nie, żeby tego nie robił. W jednej opcji dźwięku to jest, że jak się ładują programy.
No, trudno.
Teraz działa, teraz mi normalnie podświetla, podskakuje wszystko.
Mhm.
A, jak przyjemnie. Tak się zastanawiam, bo zacząłem gadać, a przez, przez to zbudzenie mi umknęło, czy jest jakikolwiek absolutnie sens, dla którego yy, gdzie jest... A, klikamy na ten. Nie mogę, nie moja tura. Dobra, dobra, kumam, zrozumiałem. Yy, sens, dla którego oni co roku wydają nową edycję, czy coś się tam zmienia w ogóle, czy tylko...
Nie no, przy część zawsze, zawsze co roku jedna, jedna naj- najstarsza edycja, która tam zostaje, jest kasowana i w to, w to miejsce wchodzi nowa edycja, która praktycznie za bardzo, za bardzo one tam między sobą jedne od drugich się nie różnią, no ale zawsze coś tam jest.
Bo oni mają taki motyw chyba, że te kolejne edycje yy, tutaj w wersji cyfrowej mają fabułki jakieś. I one są jedna za drugą jakoś połączone.
I tam niby jakieś edycje, edycje, niby jakaś fabuła też jest, ale przyznam, że nie, nie, jak zwykle w fabułę się nie za... <clears throat>
To jak zwykle tylko ja, tak?
Nie, no.
Czekaj, co to jest za karta? Teraz. Yy, ty jesteś dalej? Tak. Ja po prostu czytam, co za kartę mam.
Okej.
Dobra, rzucamy land i...
Kurczę.
Co to jest?
Dobra, mój błąd.
To trzeba by bardziej ogarniać, a nie przy pierwszym włączeniu. Ja naprawdę nie kumam, co tu się dzieje, ale dobra. I co? I teraz na przykład jak jest Prey Upon. Mogę na przykład wybrać tą kartę i załóżmy ten mój czopek zaatakuje, który z twoich jest słabszych, taka podpowiedź, żebym wiedział ten, jak to działa. Obojętnie, tak? Nie wiem, to
No, <clears throat> na pierwszy rzut oka są, są podobne.
są podobne.
A nie, bo mi wtedy on zginie. Ten mi też zginie. Czy ja na przykład mogę... A nie mogę, bo był ten Summoning Sickness. Dobra, to przeczekujemy. Skip attack. Attack all, czyli ogólnie dla ludzi, którzy ogarniają bardzo wersję papierową, to jest tylko takie klik, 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 z automatu się leci, bo wiesz, co robi która karta, tak? Pewnie tak to działa.
Mhm.
Nie żeby w wersji papierowej to tak nie działało, ale w wersji papierowej jest to przyjemne poczucie trzymania tych kartoników w dłoni. Hmm. Ty arachnofobia jeden, ty.
I tak, spieprzyłem, ale trudno.
A co ten wilk ma tak w ogóle? Tu jest napisane I raised my bow, a ja przeczytałem I rainbow. I tak, co? Ja ta, ja ten... Blokować? Nie, jak sobie będzie. A, trzy trzy, dobra. Zrąbałem trochę, no okej.
Coś jeszcze mogę zrobić? Nic więcej nie mogę zrobić. Dobra. To spoko, szanse są wyrównane, też już nie pamiętam kart.
Okay. <laughs> Dobra, może spróbujmy to. A, siedem mana potrzebuję. Wydawało mi się, że to się podświetla dziwne. <clears throat> Przyzywamy to. I powinniśmy by... byli przyzwać to, ale nie. Dobra, jest, jest dobrze. trzy jeden jestem w stanie zdjąć twoją kartę, ale nie przeżyje tego mój wilk. Okej. Skip attack.
Jak graliśmy wtedy chyba raz w życiu udało mi się z tobą wygrać, a tak poza tym zawsze dostawałem baty, jakoś tak to szło, nie?
To zależy też jakimi, jakimi kart, no, jakie szczęście przy kartach mieliśmy.
No.
Druga sprawa.
Pomijając, że robiliśmy ustawki, żeby odblokować tam jakiś... Adblokować, odblokować jakiegoś achievementa, który był.
Mhm.
Cudny. Zresztą bardzo ładny był ten achievement. pięćdziesiąt tysięcy czy pięć tysięcy damage'a, jakoś tak.
No coś tam było takiego.
Dwa, trzy. Jakbym na przykład zblokował twoją kartę, to mój zginie, ale twój też zginie wtedy, tak?
No mój też zginął. Mhm.
No, why not? Dun, dun, dun. Co to jest? Aha.
Czekaj, co to robi?
Właśnie. Jak go użyję, to nie będę mógł nim blokować. Trochę praktyki i się człowiek przestanie gubić, ale w chwili obecnej to wszystko wygląda tak obco, że, że aż dziwnie. I pomyśleć, że to są standardowe deki. Damn.
Mhm.
Skip blocking, dobra, olał. <clears throat> Tak powiem, zaraz mnie spali, ale okej. Okay. Czekaj, to to... Moment, cofaj mi z tym.
O, kiciam.
Um, tego pana na przykład. I co? Co my tu mamy jeszcze?
Nic. Continue. Pacyfizm?
Mhm.
O, mojego szamana spacyfikowałeś. Tak nie wolno. A to trwa ileś tur, czy jest ogólnie ten?
Nie, to dopóki nie będzie ściągnięte trwa.
A, to trzeba wymyślić, jak to ściągnąć. Czyli mieć odpowiednie karty.
Mhm.
Kojarzysz taki film jak Gamers?
Tytuł coś mi mówi, ale nie wiem, czy oglądałem, czy nie.
Pewnie gadałem ci o tym przy jakiejś okazji. Co tu jest? A co tu jest? A co tu jest? <laughs> Mhm. Czyli to, tu. Aha, nie, moment. To, tak. Co, co to było? Co ja zrobiłem?
Czekaj, coś to było?
Zrąbałem <clears throat> i to tak...
Nie, dlaczego?
Nie, bo dalej jest ten. A mogłem ściągnąć i, i, i...
Ale nie, bo twoje zwierzaki zadają, dostają plus trzy, plus trzy do końca tury i mają trampla.
Aha, wszystkie.
Znaczy po bloku reszta obrażeń przechodzi na mnie z powrotem.
Wchodzi. Dobra, to continue. Tak with all. Zrąbałem, bo mogłem ściągnąć twoją kartę z siebie i ten. I to w następnej turze użyć dopiero. Więc bardzo źle to wykonałem, bo teraz ty jesteś w stanie to zablokować, a tak to bym się po tobie przejechał całą, całą tą grupą zwierzów.
Mhm. Tak, ja mogę blokować, tak.
Trochę myślenia i człowiek się gubi. Aha, taki jeden padł, jeden się zużył.
Mhm. Ej, teraz jest moja tura, czy?
No, no, kończy się twoja. W sumie i tak już chyba tam nic nie możesz zrobić teraz.
Aha, dobra, to myślałem, że jest twoja, sorry, tak trzymam bez sensu.
No i tak mi to już pewnie nic nie da, ale zobaczymy.
Mm.
Ach, jednego punktu brakło.
No.
To się <laughs> nazywa pech.
Aha, to albo... Pytanie, czy jak rozwalę blok będący na pajączku, którego mi zgarnąłeś na dzień dobry, to pajączek wróci odtapnięty czy tapnięty?
Chyba odtapnięty.
Dobra, i tak tego szamana może.
Tak mi się wydaje.
Mhm. I co ja tu jeszcze mogę użyć? Za mało by coś działać. Trampla to nie trampla, okej. Continue.
Nie mam czym blokować, niestety.
Ty, nie mów, że to się uda.
No.
Yeah! <clears throat> Tak. E, pełen profesjonalizm. Taki był plan.
Achievement unlocked. Back against the wall. Eee, zdobyłem tego achievementa, co z tylko jednym punktem życia wygrałem.
Aha, było coś takiego.
Yeah! Dobra, no to my wam w sumie dziękujemy za uwagę chyba. Dzięki, Grzesiu, że byłeś.
Mhm.
I hej! Który to dzisiaj nagrany film? Trzeci, a ty dalej chory. To będzie taki fajny...
Trzeci, ja cały czas chory, no.
Tak, będzie fajny przestrzał pół tygodnia, a ty cały czas tym samym tonem. Ja już umieram, mam dosyć. I teraz mnie pokarało i muszę iść znowu leki łyknąć. Dobra, przerywam nagrywanie.